Dwie zaczytane ławki w kształcie książek stanęły przy grodkowskim ratuszu. Zapraszają czytelników do odwiedzenia biblioteki. Prezentują także stare zdjęcia miasta.
Ma też jakby pokazać historię naszego miasta. Wielu, myślę, mieszkańców jeszcze nie widziało tych pocztówek, więc mają okazję je zobaczyć.
Odsłonięcie ławek było połączone z 11. konferencją Bibliotek Powiatu Brzeskiego. W ramach konferencji przeprowadzono warsztaty w Teatrze Życia Najważniejsze role wyznaczam sobie sam. Biblioterapia i dramaterapia w rozumieniu siebie i innych.
Wychodzimy z biblioterapii od tekstów literackich, które pokazują problemy społeczne postaci i staramy się to przepracować, ćwicząc tak naprawdę w sposób w dramie znany, tak żeby każdy mógł poczuć rolę. No i jeżeli czytamy jakąś historię, to bardzo łatwo potrafimy kogoś ocenić, kto jest dobry w tej historii, a kto zły. Natomiast kiedy się wcielamy w te postaci, przeżywamy tak naprawdę los tych ludzi, to się pojawiają szarości w tym wszystkim. Nic już nie jest takie białe i czarne.
Bibliotekarze dzięki takim spotkaniom mają szansę na lepsze poznanie siebie. Wymieniają się doświadczeniem, co owocuje nowymi pomysłami.
Też otwiera nas na siebie, ale też, tak jak dzisiaj mamy dramaterapię, biblioterapię, nowe pokłady otwiera. Myślę, że w ogóle stajemy się tacy bardziej otwarci, kontaktowi, bezpośredni.
Konferencja Bibliotek Publicznych Powiatu Brzeskiego odbywa się co roku. Nasza biblioteka grodkowska pełni rolę również Biblioteki Powiatowej i dlatego my organizujemy tą konferencję.
Ławki przy bibliotece w grodkowskim ratuszu pojawiły się dzięki sponsorom oraz Fundacji Zaczytani.org.